Najgorszy był hałas. Nie głośny hałas jak syrena czy krzyk, które były złe, ale przynajmniej uczciwe. To był cichy hałas. Brzęczenie szeptów przebranych za szepty, skrobanie butów po zakurzonych deskach podłogi, szelest tanich ubrań. Dla Sofii Kowalski-Khan każdy dźwięk był jak papier ścierny na jej skórze. Skupiła się na jedynej rzeczy, którą mogła kontrolować – szwie na rękawie jej sukienki. Była to sukienka z drugiej ręki, koronka przy nadgarstku była szorstka i drażniąca. Uszczypnęła ją. Mały powtarzalny ruch szczypania kciukiem i palcem wskazującym. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Syntetyczna tkanina stawiała opór. Urzędnik, mężczyzna o imieniu Min Jones z zmęczoną twarzą, wypowiadał słowa, które wydawały się pozbawione sensu, unosząc się jak dym w dusznej atmosferze małego urzędu stanu cywilnego. Obok niej mężczyzna, który stawał się jej mężem, Artem Koster Brown, pozostawał całkowicie nieruchomy. Czuła emanujące od niego ciepło, nawet jeśli się nie dotykali. Było to jedyne, ciepłe miejsce w pomieszczeniu, które wydawało się zimne. Zastanawiała się, czy on również coś liczy, żeby się uspokoić. Kiedy nadszedł czas, aby założyć jej obrączkę na palec, jego dłoń była pewna i zaskakująco delikatna. Nie złapał jej. Z precyzją, która była niemal pełna szacunku, poprowadził prosty metalowy pierścionek na jej kostkę. To był pierwszy raz, kiedy tego dnia ktoś ją dotknął, nie sprawiając, że chciała się odsunąć. Był to jedyny moment ciszy pośród chaosu. Jak to możliwe, że obcy człowiek mógł zaoferować komfort, którego nigdy nie dała jej własna rodzina? Witajcie. Skąd dziś oglądacie? Zanim zanurzymy się w tę historię, zasubskrybujcie kanał, aby nie przegapić żadnej z naszych ekscytujących podróży. Uwierzcie mi, nie będziecie chcieli przegapić tego, co nastąpi. Życie Sofii było katalogiem tekstur, wzorów i dźwięków. Od dziecka znajdowała ukojenie w świecie, który inni ignorowali. Sposób, w jaki światło załamywało się przez szklankę wody, tworząc małe tęcze na obrusie. Idealna symetria żeber paproci. Rytmiczny, przewidywalny dźwięk pralki w środku nocy. To w tych szczegółach świat nabierał sensu. Był to język, który rozumiała. Język, który nie wymagał kontaktu wzrokowego, ani rozszyfrowywania fałszywych uśmiechów. Jej pokój był jej sanktuarium. Mała kolekcja gładkich kamieni, ułożonych według koloru i rozmiaru. Książki o botanice ułożone w porządku alfabetycznym według autora. Jej rysunki ołówkiem spiral muszli i płatków śniegu, każdy będący medytacją nad porządkiem natury. Poza tym pokojem świat był polem minowym nieprzewidywalnych bodźców. Jej matka, Hannah Larsen, kochała ją w głośny, pełen niepokoju sposób. Jej miłość była serią instrukcji i korekt. Sophie, patrz na mnie, kiedy do ciebie mówię. Sophie, dlaczego nie możesz być jak inne dziewczyny? Sophie, przestań się huśtać, ludzie patrzą.
Każde zdanie było małym zadziorem, przypomnieniem, że jest w błędzie, że jej własne istnienie jest przedstawieniem, w którym ponosi porażkę. Hanna nie. Była okrutna. Była przerażona. Przerażona światem, który jej zdaniem nie miał cierpliwości dla jej córki. Jej ojczym, Sebastian Demir, był człowiekiem wyczerpanym pracą i zmartwieniem. Był człowiekiem ciężkich milczeń i głębokich westchnień. Widział Sofię nie jako osobę, ale jako problem do rozwiązania. Puzzle, których elementów nie potrafił dopasować. Jego obecność w domu była ciągłym przypomnieniem jego obowiązków i niepowodzeń. Niespłacony rachunek za prąd, samochód wymagający naprawy, córka, która nigdy nie będzie niezależna. Pracował dorywczo na budowach, wracając do domu ze spracowanymi dłońmi i twarzą pokrytą pyłem, niosąc ze sobą zapach trocin i frustracji. Dla niego miłość wyrażała się w kategoriach praktyczności. Zapewnienie, że Sofia jest nakarmiona i ubrana, było granicą jego emocjonalnych możliwości. Złożoność jej wewnętrznego świata była luksusem, na który jego zdaniem nie było ich stać. Jedynym wytchnieniem Sofii była biblioteka publiczna. Miejsce, gdzie cisza była regułą, a nie anomalią. Evelyn Petrescu, główna bibliotekarka, była kobietą z siwymi włosami spiętymi w kok i okularami na czubku nosa. Nigdy nie nalegała, aby Sofia mówiła. W pierwszych latach Sofia po prostu siedziała w kącie, czytając o odległych ekosystemach. Pewnego dnia Evelyn cicho położyła na jej stole nową książkę. Myślałam, że ci się spodoba, szepnęła, po czym się oddaliła. Był to przewodnik terenowy po lokalnej florze. Od tego dnia ukształtował się rytuał. Sofia rysowała rośliny, które znajdowała podczas swoich samotnych spacerów, a Evelyn pomagała jej je identyfikować, komunikując się za pomocą notatek pisanych na skrawkach papieru. Biblioteka była jedynym miejscem, gdzie Sofia nie była problemem do rozwiązania, ale osobą z zainteresowaniami, które należy pielęgnować. Było to schronienie spokoju w życiu, które wydawało się coraz bardziej oblężone przez niepokój jej rodziny. Widzieli jej miłość do roślin i wzorów jako dziecinną rozrywkę, stratę czasu. Nie potrafili dostrzec, że w ten sposób się modliła, szukając porządku w chaotycznym wszechświecie. A ten brak zrozumienia wkrótce stał się podstawą najbardziej druzgocącej decyzji jej życia. Presja zaczęła się subtelnie, jak cienna rysa na ścianie, która powoli się rozszerza. Musisz pomyśleć o swojej przyszłości, Sofii, mówiła Hanna, mieszając coś w garnku na kuchence. My nie będziemy tu wiecznie. Zdanie było bronią, naładowaną miłością i poczuciem winy w równym stopniu. Przyszłość była dla Sofii abstrakcyjnym i przerażającym pojęciem, mglistym krajobrazem pełnym oczekiwań, których nie wiedziała, jak spełnić. Sebastian był bardziej bezpośredni. Rozkładał oferty pracy na kuchennym stole, zaznaczając kółkiem wakaty na stanowiska magazyniera, pakowacza, recepcjonisty.
Każde czerwone kółko było cichym krzykiem rozpaczy. Zmusili ją do rozmowy kwalifikacyjnej w supermarkecie. Kierownik, mężczyzna o imieniu Pierre Renaud Thompson, mówił za szybko i gestykulował szeroko. Świetlówki buczały, jak rozzłoszczona chmara owadów. Bipy kas, ogłoszenia z głośników, płacz dziecka w alejkach z płatkami. Wszystko zlewało się w falę dźwięku, która sprawiła, że zakręciło jej się w głowie i zrobiło jej się niedobrze. Nie potrafiła sformułować odpowiedzi na pytanie, gdzie widzisz siebie za 5 lat. Mogła się tylko zobaczyć uciekającą z tego budynku. Rozmowa zakończyła się niepewnym uściskiem dłoni i skontaktujemy się, o czym oboje wiedzieli, że jest kłamstwem. Wróciła do domu ze łzami w tysiąc oczach, czując porażkę jako fizyczny ciężar na piersi. Reakcja Hanna była frustracją przebraną za współczucie. Och, kochanie, nie martw się, spróbujemy czegoś innego. Sebastian po prostu potrząsnął głową i wyszedł z pokoju. Coś innego było serią rad od ludzi, którzy nic o niej nie wiedzieli. Kuzynka zasugerowała, żeby więcej się uśmiechała. Sąsiadka powiedziała, że musi bardziej się starać, żeby nawiązywać kontakty. Każda rada była małym ciosem, wzmacniającym ideę, że jest fundamentalnie nieodpowiednia. Fałszywa nadzieja przerodziła się w cykl upokorzenia. Rozmowa kwalifikacyjna w fabryce, gdzie hałas maszyn wywołał u niej sensoryczny atak na parkingu. Praca w kawiarni, która trwała 2 dni, aż do momentu, gdy stała potrzeba interakcji społecznej całkowicie ją wyczerpała, czyniąc ją niezdolną do wstania z łóżka. To Sebastian przyniósł rozwiązanie. Wrócił do domu pewnego wieczoru z dziwnym wyrazem twarzy, mieszanką rezygnacji i czegoś, co mogło być nadzieją. Poznałem mężczyznę w pracy, oznajmił Hannah, utrzymując głos nisko, jakby Sofii nie było w pokoju obok, słyszącej każde słowo. Nazywa się Artem Koster-Brown. Jest cichy, pracowity, bez rodziny, bez kłopotów. Mieszka sam, prowadzi proste życie. Hanna spojrzała na niego i przeszła między nimi cicha zgoda. Sofia poczuła dreszcz. Wiedziała, co się zbliża. Nie próbowali już znaleźć dla niej pracy. Próbowali znaleźć dla niej opiekuna. Kogoś, kto przejmie ciężar. To dobry człowiek, Hanna. Biedny, jak my, ale porządny. Nie będzie oczekiwał wiele. Niewypowiedziane słowo zawisło w powietrzu. Normalność. Widzieli Artema jako bezpieczną opcję. Mężczyznę, który nie miałby wielu wyborów i dlatego zaakceptowałby Sofię taką, jaka jest, ponieważ sam nie miał nic do zaoferowania. Pomysł został zasiany, trujący nasienie na żyznym gruncie desperacji. Przedstawili ją nie jako szansę na szczęście dla Sofii, ale jako jedyne wyjście dla nich. Małżeństwo stało się ostateczną odpowiedzią.
Ostateczną, fałszywą nadzieją na problem, którego nigdy tak naprawdę nie próbowali zrozumieć. Następujący konflikt nie był wojną krzyków i trzaskania drzwiami, ale kampanią emocjonalnego zużycia. Rozmowy zaczęły krążyć wokół Artema. Wydaje się taki miły, Sofii, mówiła Hanna z sztucznie podekscytowanym tonem. Sebastian mówi, że ciężko pracuje i nigdy nie narzeka. Każda pochwała dla Artema była ukrytą krytyką jej samej. Był antidotum na jej trudność. Sofia próbowała protestować. Nie znam go, powiedziała pewnego wieczoru, ledwo przechodząc przez szept. Nie chcę wychodzić za mąż. Reakcja matki była szybka i ostra. A jaka jest alternatywa? Będziesz mieszkać w tym pokoju na zawsze? Kto się tobą zaopiekuje, kiedy nas już nie będzie? Czy kiedykolwiek o tym pomyślałaś? Broń poczucia winy po raz kolejny. Ich logika była labiryntem bez wyjścia. Kochali ją, więc chcieli dla niej jak najlepiej. Najlepsze dla niej było bezpieczeństwo. Bezpieczeństwo przyszło z mężem. Dlatego małżeństwo było aktem miłości. Jej odmowa była według tej wypaczonej logiki aktem egoizmu. Sebastian przyparł ją do kuchni kilka dni później. Jego podejście było inne, pozbawione jakiegokolwiek emocjonalnego pozoru. Posłuchaj, powiedział, jego głos niski i chropawy. Ten świat nie jest stworzony dla ludzi takich jak ty. Jest trudny i nie przebacza. Ten człowiek, Artem, jest gotowy. Nie prosi o królową piękności ani intelektualistkę. Chce tylko cichej towarzyszki. To szansa. Prawdopodobnie twoja jedyna szansa, żeby nie skończyć sama i na ulicy. Jego słowa nie były wypowiedziane ze złośliwością, ale z pragmatyczną brutalnością, która była jeszcze bardziej bolesna. Nie widział w niej wartości, tylko wrażliwość. Zorganizowali spotkanie. Niewygodna kawa w głośnej jadłodajni. Artem Koster Brown był dokładnie taki, jak opisał go Sebastian. Cichy. Miał duże, spracowane dłonie, ale jego ruchy były celowe. Nie próbował wypełniać ciszy pustą paplaniną. Zamówił jej kawę i czekał. Najbardziej godne uwagi było to, że nie nalegał na kontakt wzrokowy. Jego wzrok spoczywał na filiżance, na stole, na oknie, ale rzadko bezpośrednio na niej. A kiedy tak się działo, było to krótkie, prawie nieśmiałe. Dla Sofii, która całe życie słyszała patrz ludziom w oczy, ten brak wymogu był powiewem świeżego powietrza. Nie wydawał się jej oceniać. Wydawał się spokojny. Spotkali się jeszcze dwa razy, zawsze z Hanna i Sebastianem w pobliżu, aranżującymi interakcje. Sofia ledwo mówiła. Artem też nie. Wspólna cisza między nimi była błędnie interpretowana przez ich rodziców jako zgodność. Dla nich dwie cisze dodane do siebie dawały przyszłość. Dla Sofii cisza Artema była po prostu mniej przerażająca niż hałas reszty świata. Presja w domu stała się nie do zniesienia.
Panowało stałe poczucie oczekiwania. Każde jej wahanie spotykało się z westchnieniami rozczarowania i przypomnieniami o jej sytuacji. Czuła się jak pionek w grze, której zasad nie rozumiała, popychana po planszy wbrew swojej woli. W końcu ustąpiła. Nie z radosnym tak, ale ze zmęczonym skinieniem głowy. Była to kapitulacja, nie wybór. Zgodziła się poślubić biednego, obcego mężczyznę, aby uciec z więzienia duszącej miłości swojej rodziny. Zamieniła rodzinne więzienie na nieznane, mając nadzieję wbrew wszelkim przeciwnościom, że nowe będzie miało trochę więcej przestrzeni do oddychania. Ceremonia w Urzędzie Stanu Cywilnego była formalizacją jej porażki, kropką końcową w jej walce o autonomię, a przynajmniej tak myślała. Mieszkanie, które wynajął Artem, było małe, z cienkimi ścianami i meblami z drugiej ręki. W powietrzu unosił się zapach świeżej farby, próba zamaskowania zapachu pleśni. Dla Sofii był to nowy teren, pełen nieznanych tekstur i dźwięków, które pozostawiały ją w stanie ciągłej czujności. W pierwszych dniach prawie nie wychodziła z pokoju. Spodziewała się, że życie z Artemem będzie kontynuacją życia z rodzicami, serią niewypowiedzianych oczekiwań i łagodnych korekt. Spodziewała się, że spróbuje ją zmienić, że skomentuje jej nawyki, że zmusi ją do mówienia, gdy będzie chciała milczeć. Ale Artem nic z tego nie zrobił. Zwrot akcji nie nastąpił z dramatycznym oświadczeniem, ani wielkim gestem, ale w serii wymownych milczeń. Wstawał wcześnie do pracy i wychodził, zanim się obudziła. Kiedy wracał wieczorem, zmęczony i pokryty kurzem, po prostu kiwał jej głową i szedł wziąć prysznic. Nigdy nie włączał telewizora głośno. Nigdy nie zostawiał brudnych butów na środku drogi. Pewnej nocy znalazł ją w 1900 kuchni układającą spiżarnię. Wyjęła wszystkie puszki i pudełka i układała je według koloru, a potem według wysokości. Był to dla niej uspokajający rytuał, sposób na narzucenie porządku jej nowemu, chaotycznemu otoczeniu. Usłyszała jego kroki za sobą i spięła się, oczekując pytania, krytyki. Dlaczego to robisz? To niepraktyczne. Ale Artem po prostu stał w drzwiach przez chwilę. Zamiast mówić, odwrócił się, poszedł do salonu i wrócił z małym pudełkiem przypraw, które stało na blacie. Postawił je obok niej na podłodze, nic nie mówiąc, a potem poszedł do swojego pokoju. Był to mały, prawie niezauważalny gest, ale dla Sofii był monumentalny. Nie kwestionował jej, nie oceniał jej. Zobaczył, co robi i na swój własny, cichy sposób pomógł jej. Prawdziwa zmiana, cichy zwrot akcji, nastąpił tydzień później. Sofia spędzała godziny przy oknie, obserwując małą grządkę chwastów na dziedzińcu budynku. Fascynowała ją wytrzymałość jednej rośliny z małymi fioletowymi kwiatami. Narysowała ją w 1000 W swoim zeszycie uchwyciła delikatną strukturę jej płatków i liści. Tamtego wieczoru, kiedy Artem wrócił do domu, zauważył otwarty rysunek na stoliku. Zatrzymał się i przez długi czas się na niego patrzył. Sofia obserwowała z szpary drzwi swojego pokoju. Serce jej waliło. Następnego dnia, kiedy się obudziła, na stole kuchennym, obok jej kubka, leżała książka. Był to używany miękko okładkowy przewodnik botaniczny, dziko rosnące kwiaty regionu. Żółta karteczka samoprzylepna znaczyła stronę. Na stronie znajdowała się profesjonalna ilustracja tej samej rośliny, którą narysowała, zidentyfikowana jako Prunella vulgaris. Nic o tym nie mówił. Nie musiał. Zobaczył ją. Zwrócił uwagę na coś, co wszyscy inni w jej życiu odrzucili jako dziwactwo. Nie tylko tolerował jej wewnętrzny świat, dał jej narzędzie do jego eksploracji. Tamtego wieczoru po raz pierwszy Sofia nie jadła w swoim pokoju. Usiadła przy małym stole w kuchni naprzeciwko Artema i jedli w ciszy, która już nie była dziwna ani napięta, ale komfortowa. Była to cisza mówiąca o wzajemnym szacunku, bezpieczna przestrzeń, którą dla niej zbudował, cegła po cegle, nigdy nie wypowiadając ani słowa. Most ciszy między nimi zaczął wypełniać się małymi zwycięstwami. Pewnego dnia, przeglądając dany mu przez niego przewodnik botaniczny, wniosła książkę do salonu, gdzie on czytał gazetę. Nic nie powiedziała, tylko wskazała na obraz dzikiej orchidei. Spojrzał na obraz, a potem na nią. Ładna, powiedział, jego głos niski i nieco zachrypnięty od nieużywania. Myślę, że wiem, gdzie niektóre z nich rosną, niedaleko starego akweduktu. Była to pierwsza rozmowa, jaką odbyli, która nie dotyczyła logistyki ani potrzeb domowych. Chodziło o coś, co kochała. Następną sobotę zabrał ją tam. Szli zalesionym szlakiem, a on pozwolił jej iść przodem, ustalając tempo. Nie przyspieszał jej. Kiedy znaleźli orchideę, mały pęczek delikatnych kwiatów rosnących w cieniu skały, nic nie powiedział. Po prostu usiadł na pobliskim kamieniu, podczas gdy ona uklękła, aby je obserwować, rysować i po raz pierwszy od dawna szczerze się uśmiechnąć. Zainspirowana Sofia zaczęła odważać się w kuchni. Gotowanie było jak botanika. Kwestia zasad, pomiarów i przewidywalnych reakcji. Była to forma porządku, która przynosiła coś dobrego. Zaczęła od prostych dań, precyzyjnie przestrzegając przepisów. Pewnego wieczoru zrobiła gulasz. Kiedy Artem wrócił do domu, zapach powitał go w drzwiach. Zatrzymał się, Wziął głęboki oddech. Pachnie dobrze, powiedział. Podczas kolacji zjadł dwie porcje. To jest bardzo dobre, Sophie, powiedział i był w jego głosie ciepło, którego nigdy wcześniej nie słyszała. Była to prosta pochwała, ale dla niej było to uznanie. Przyczyniła się. Stworzyła coś wartościowego. Największe zwycięstwo przyszło z nieoczekiwanego źródła. Skrzynki z narzędziami Artema. Był to chaotyczny bałagan gwoździ, śrub, śrubokrętów i dziwnych narzędzi, których nie rozpoznawała. Bałagan ją irytował. Pewnego dnia, gdy był w pracy, opróżniła pudełko na podłogę i spędziła całe popołudnie na porządkowaniu go. Użyła pustych słoików do oddzielenia gwoździ i śrub według rozmiaru. Ułożyła śrubokręty w rosnącym porządku. Wyczyściła każde narzędzie. Kiedy Artem wrócił i zobaczył idealnie uporządkowaną skrzynkę z narzędziami, zatrzymał się i patrzył przez całą minutę. Sofia wstrzymała oddech, obawiając się, że przekroczyła granicę. Odwrócił się do niej i po raz pierwszy się uśmiechnął. Nie był to wielki uśmiech, ale niewielkie uniesienie kącika jego ust. Nigdy więcej niczego nie znajdę, zażartował łagodnie. Potem stał się poważny. Dziękuję, to niesamowite. Nigdy bym tego nie zrobił. W tym momencie nie widział jej jako osoby z niepełnosprawnościami, które trzeba było zarządzać. Widział ją jako kogoś z umiejętnością, siłą, której brakowało. Jej zdolność do dostrzegania wzorów i tworzenia porządku nie była dziwactwem. Był to talent. W tym prostym mieszkaniu, otoczona meblami z drugiej ręki i prowadząc rzekomo biedne życie, Sofia powoli odkrywała, że jest coś warta, a to odkrycie nie miało nic wspólnego z pieniędzmi. Życie z Artemem stało się rytmem, cichym tańcem, który Sofia zaczęła rozumieć i doceniać. Spokojne poranki, wspólne kolacje, weekendy spędzone na spacerach lub po prostu czytaniu w tym samym pokoju. Zauważyła, że ciągłe wyczerpanie, które czuła podczas życia z rodziną, zniknęło. To dlatego, że nie musiała już występować. Nie musiała już zużywać całej swojej energii, próbując wyglądać na normalną. Z Artemem mogła po prostu być. Ta wolność była zarówno ekscytująca, jak i głęboko uspokajająca. Zaczęła zastanawiać się nad różnicą między opieką jej rodziny a opieką Artema. Nie wątpiła, że jej rodzice ją kochali, ale ich troska była warunkowa. Był to wysiłek, aby ją wyszlifować, dopóki nie dopasuje się do dziwnie ukształtowanego otworu, który nazwali normalnym życiem. Chcieli, żeby się zmieniła dla ich wygody, aby złagodzić ich niepokój. Troska Artema była inna. Był to akt obserwacji, a nie korekty. Nie próbował jej zmieniać, dostosował się do niej. Zbudował wokół niej strukturę, w której mogła rozkwitnąć na własnych warunkach. Nie pchał jej do hałaśliwego świata, ale stworzył dla nich cichy świat do dzielenia. Nie zmuszał jej do mówienia, ale nauczył się czytać jej działania. Widział ją.
A będąc widzianą, Sofia zaczęła widzieć siebie inaczej. Po raz pierwszy nie czuła się zepsuta. Czuła się wyjątkowa. Jej wrażliwość na wzory nie była wadą, to czyniło ją utalentowaną artystką. Jej potrzeba rutyny nie była sztywnością, to czyniło ją zorganizowaną i godną zaufania. Rzeczy, które jej rodzina uważała za pasywa, Artem, nigdy nic nie mówiąc, traktował jako aktywa. Zaczęła czuć do niego uczucie, które ją przerażało. Nie była to namiętna, dramatyczna miłość z książek, ale coś głębszego, solidniejszego. Było to uczucie wdzięczności, które przerodziło się w zaufanie, a zaufanie przeradzało się w prawdziwą więź. Dbała o jego dobro, martwiła się, gdy wracał z pracy, wyglądając na bardziej zmęczonego niż zwykle. Znajdowała radość w robieniu czegoś, co sprawiło, że się uśmiechnął, na przykład przygotowując jego ulubiony posiłek. Życie w ubóstwie z nim było bardziej wzbogacające niż cokolwiek, czego kiedykolwiek doświadczyła. Prostota ich życia pozwalała małym, prawdziwym rzeczom zabłysnąć. Wspólna książka, smaczny obiad, komfortowa cisza. Myślała, że została zmuszona do trudnego życia, ale zamiast tego znalazła spokój, którego nigdy nie uważała za możliwy. Nie miała pojęcia, że prosta i uczciwa podstawa, którą zbudowali, miała zostać wstrząśnięta w najbardziej szokujący możliwy sposób. Spokój został przerwany telefonem od matki. Jesteśmy w mieście. Myśleliśmy, że wpadniemy zobaczyć, jak się masz, powiedziała Hanna ze swoim zwykłym, wymuszonym entuzjazmem. Przyniesiemy ciasto. Sofia poczuła w żołądku węzeł niepokoju. Bezpieczny świat, który ona i Artem zbudowali, miał zostać naruszony. Kiedy Hanna i Sebastian przyjechali, wypełnili małe mieszkanie swoją nerwową energią. Rozglądali się z mieszanką litości i usprawiedliwienia. Jest przytulnie, powiedziała Hannah, przesuwając palcem po półce. Sebastian przeszedł do rzeczy. Zaczął rozmawiać z Artemem o trudnościach w pracy, inflacji, narastających rachunkach. Wizyta nie miała charakteru towarzyskiego. Był to preludium do prośby o pieniądze. Traktowali Artema z protekcjonalną poufałością, jak równych sobie w ich walce, ale także jako kogoś, od kogo ostatecznie czuli się lepsi. I traktowali Sofię jak zawsze, jak dziecko. Dobrze jesz, kochanie? On się tobą opiekuje? Zapytała Hannah, ignorując fakt, że Sofia przygotowała kawę, którą pili. W środku monologu Sebastiana o jego problemach finansowych przed budynkiem zatrzymał się elegancki czarny samochód. Nikt nie zwrócił na niego uwagi, z wyjątkiem Sofii, która zauważyła, jak bardzo nie pasuje do zniszczonej ulicy. Chwilę później rozległo się zdecydowane pukanie do drzwi. Artem, który cierpliwie słuchał Sebastiana, wstał, żeby otworzyć. W drzwiach stała nienagannie ubrana kobieta w drogim kostiumie.
Była to Kiara Tanaka Haddad. Trzymała skórzaną teczkę. Panie Koster Brown, powiedziała. Jej głos był czysty i profesjonalny. Przepraszam za przerwanie. Potrzebujemy pańskiego ostatecznego podpisu na dokumentach dotyczących fuzji azjatyckiego oddziału przed zamknięciem tokijskiego rynku. Hanach i Sebastian zamarli, filiżanki z kawą w połowie drogi do ust. Dźwięk był całkowicie niepasujący. Człowiek, którego znali jako prostego pracownika budowlanego, człowiek, od którego mieli zamiar pożyczyć małą kwotę, był nazywany panem Koster Brown i omawiał azjatyckie fuzje. Artem spojrzał na szokujące twarze Hana i Sebastiana, a potem na Sofię. W jego oczach było ziarnko żalu. Wziął teczkę od Kiary, szybko podpisał dokumenty i oddał je. Dziękuję, Kiara. Daj znać zespołowi, że zatwierdzam plan. Tak jest, proszę pana, powiedziała, zanim dyskretnie zniknęła, tak jak się pojawiła. Cisza w pokoju była ogłuszająca. To Sebastian ją przerwał nerwowym śmiechem. To jakiś żart? Artem odwrócił się do nich. Nie, to nie żart. Jestem właścicielem firmy deweloperskiej. Właściwie kilku z nich. Objawienie spadło jak bomba. Wyraz twarzy Hanach i Sebastiana w ciągu kilku sekund przeszedł od szoku do niewyraźnej chciwości. Sophie, mój Boże, udało ci się, wykrzyknęła Hanach, biegnąc, aby przytulić córkę, która odskoczyła od nagłego kontaktu. Zawsze wiedzieliśmy, że jest dobrym człowiekiem, człowiekiem z charakterem. Hipokryzja była tak gęsta, że dusiła. Ale Sofia nie patrzyła na nich. Patrzyła na Artema, a jedyne co czuła, to lód zdrady. Cała podstawa jej życia, prosta uczciwość, którą wierzyła, że dzielą, wydawała się kłamstwem. Artem zobaczył ból na jej twarzy. Sofia, powiedział łagodnie, ignorując jej rodziców, nigdy nie chciałem cię okłamać. Po prostu byłem zmęczony ludźmi, którzy widzieli tylko mój stan konta. Chciałem, żeby ktoś mnie zobaczył. Po prostu mnie. I wtedy coś kliknęło w umyśle Sofii. Zemsta, zwrot akcji nie dotyczył pieniędzy. Chodziło o to, co pieniądze ujawniły. Spojrzała na chciwą twarz swojej matki i oportunizm w oczach swojego ojczyma. I spojrzała na Artema, człowieka, który darzył ją szacunkiem, gdy nie miał w ich oczach nic do zaoferowania. Spokój, który pielęgnowała przez ostatnie miesiące, opadł na nią. Wyprostowała się, stając wyżej niż kiedykolwiek czuła. Zrobiła krok naprzód i ku zaskoczeniu wszystkich wzięła Artema za rękę. Artem i ja, powiedziała, jej głos czysty i stanowczy, dokonamy znaczącej darowizny na rzecz organizacji charytatywnej, która pomaga dorosłym autystyków znaleźć niezależne mieszkania i wsparcie. Zrobiła pauzę, patrząc prosto na matkę i ojczyma, którzy teraz patrzyli na nią z nowym, desperackim uwagą. Aby nigdy nie musieli znaleźć się w sytuacji, w której mnie postawiliście.
Uderzenie trafiło w sedno. Twarz Hana zbladła. Sofia odwróciła się całkowicie do nich. Co do was. Otrzymaliście ode mnie całą pomoc, jaką kiedykolwiek otrzymacie. Proszę, wyjdźcie. Mówiła z ostateczną władzą, której nigdy od niej nie słyszeli. Oszołomieni i upokorzeni wstali i po cichu podeszli do drzwi. Zanim wyszli, Sofia dodała coś na koniec, jej głos ostry jak szkło. Myślę, że Kiara może potwierdzić wasze parkowanie. Drzwi zamknęły się, pozostawiając Sofię i Artema samych w ciszy. Ich życie zmieniło się na zawsze, ale po raz pierwszy nie bała się. Znalazła swój głos, nie dzięki jego pieniądzom, ale dzięki wartości, którą pomógł jej odnaleźć w sobie. Prawdziwe bogactwo nie tkwi na koncie bankowym, ale w rzadkim i cennym doświadczeniu bycia prawdziwie widzianym i akceptowanym za to, kim jesteś. Jest to znalezienie kogoś, kto nie próbuje naprawić twoich zepsutych części, ale podziwia je jako część unikalnego mozaiki. Dla Sofii największym bogactwem nie było odkrycie, że jej mąż jest miliarderem, ale odkrycie, że ona ze wszystkimi swoimi rzekomymi niedoskonałościami jest nieoceniona. Jeśli ta historia w jakikolwiek sposób cię poruszyła, proszę, polub, skomentuj i zasubskrybuj kanał. Nigdy nie wiesz, kto może potrzebować usłyszeć dziś przesłanie nadziei i wzmocnienia. Udostępnij i pomóż szerzyć ideę, że prawdziwa siła często tkwi w najcichszych miejscach.